Cześć, dzisiaj przed Wami kolejny ciekawy łącznik meblowy. Składa się z takich wbijanych mufek oraz takiego plastikowego trzpienia, który łączy nam ze sobą dwa elementy. I tak jak widać, mamy tutaj przygotowane i elementy na zatrzask mogą zostać połączone. To może być przydatne na przykład do elementów tapicerowanych, kiedy mamy do zamontowania jakąś blendę na element konstrukcyjny mebla i z łatwością możemy rozłączyć te elementy. Także jest to ciekawe rozwiązanie. Do tego, żeby te elementy sobie nawiercić, możemy po prostu użyć na miarę, rozmierzyć sobie te elementy. Ja akurat użyłem pozycjonera, a do odbicia na drugim elemencie można posłużyć się takimi znacznikami z kolcami. Tutaj akurat te znaczniki chyba z firmy Wolfcraft. I dzięki temu mamy możliwość mocowania jakichś paneli, czy to tapicerowanych. O, tak jak widać, taka kanapka nam się ładnie składa. Pod sam ten zatrzask meblowy wiercimy wiertełkiem FI10, a nosi on nazwę niewidoczny zatrzask meblowy Bone. Postaram się link gdzieś tutaj wrzucić.